Bentley, Ferrari, Rolls-Royce, Mercedes? Nie tym razem. Zapraszam Państwa serdecznie do obejrzenia tego materiału wideo, gdzie obalimy mit, że detailing jest tylko dla drogich, luksusowych aut. Często pytacie Państwo, czy detailing jest tylko dla drogich, luksusowych samochodów. Na przykładzie tego projektu zabezpieczenia nowej Toyoty Yaris w wersji G R Sport wytłumaczę, że tak nie jest. Zapraszam do obejrzenia wideo. Nowa Toyota Yaris, którą odebraliśmy z salonu, wykonaliśmy w salonie również protokół oględzin, w jakim stanie było auto. Pomierzyliśmy grubość lakieru i tak jak Państwo zauważycie, elementy czarne, piano black były w tragicznym stanie. Musieliśmy wykonać pełną korektę lakieru. E, lakier był również do polerowania, delikatne swirle, kuliste zarysowania. To jest niestety bolączka nowych, nowoczesnych lakierów. E, więc, e, jeśli chcemy tego uniknąć, na pewno jedyna słuszna metoda zabezpieczenia to właśnie bezbarwne folie ochronne. W tym przypadku projekt bardzo wyjątkowy, ponieważ Toyota nie oferuje matowego lakieru. Zabezpieczyliśmy auto folią P P F mat kavaca. Mamy w tym momencie połączenie stylizacji z najlepszą ochroną lakieru. Co dokładnie zabezpieczyliśmy w tym aucie? Użyliśmy tutaj kilku folii, e, marki kavaca. Bezbarwna folia ochronna, wszystkie elementy piano black, lampy, elementy z tworzywa, elementy czarne w połysku zostały, e, w połysku i je zabezpieczyliśmy właśnie bezbarwną folią ochronną. Na elementy lakierowane w szarym, pięknym, perłowym lakierze zabezpieczyliśmy ją folią P P F mat kavaca, co jest charakterystyczne. Pod, e, folią widać perłę, wid-, widać ten lak-, lakier metalizowany, który oryginalnie jest w tym aucie, więc efekt jest naprawdę nieziemski. Do tego delikatna stylizacja lamp. Jest to folia, e, kavaca z delikatnym przyciemnieniem. Przyciemniliśmy również znaczek Toyoty. To jest bardzo subtelna, e, subtelny detal. No i stylizacja folią do zmiany koloru słupki, e, w wersji karbonowej. Oczywiście rozszerzyliśmy pakiet o zabezpieczenie felg, szyb i całego wnętrza pakietem powłok Ceramic Pro. Jest to pakiet indywidualny, najbogatsza opcja, jaką oferujemy w naszej firmie. Zapraszam Państwa do wnętrza, w którym oczywiście wykonaliśmy również pełny detailing z zabezpieczeniem wszystkich elementów. Pełna impregnacja wnętrza powłokami od Ceramic Pro, Ceramic Pro Leather, Ceramic Pro Plastic, Ceramic Pro Textile oraz zabezpieczenie ekranu folią P P F mat kavaca. Ułatwi nam to użytkowanie. Proszę zobaczyć, nie zostają żadne ślady.
Drodzy Państwo, dlaczego bezbarwne folie ochronne to najlepsze zabezpieczenie lakieru? Grubość osiemdziesiąt mikronów. Każde dotknięcie, każda rysa w centrum handlowym, jakieś przytarcie, no powoduje tak naprawdę lakierowanie powtórne. Chcemy tego uniknąć. Bezbarwne folie ochronne, po pierwsze, bardzo łatwo o nie dbać. Efekt samoczyszczenia jest rewelacyjny, wszystko spływa z folii, ale najważniejsze to jest właśnie ochrona od mechanicznych uszkodzeń i to chciałbym właśnie Państwu zaprezentować. Wyobraźmy sobie, że auto nie jest zabezpieczone bezbarwną folią ochronną i jedziemy w pierwszą trasę autostradą. Tak wyglądałaby maska po uderzeniach kamieni. Szczególnie byłoby to widoczne na elementach czarnych piano black. Elementy do wymiany. Jak bezbarwna folia ochronna radzi sobie z takimi uszkodzeniami, to chciałbym Państwu zaprezentować. Kamienie i maszyna, która uderza właśnie nam w testową maskę zabezpieczoną folią. Jedna trasa, bardzo dużo uszkodzeń, a teraz proszę zobaczyć, na szczęście mamy tutaj bezbarwną folię ochronną, która jest praktycznie niewidoczna. Proszę zobaczyć, jak jest elastyczna i jak trudno ją zerwać z auta. Naprawdę jest ciężko ją zerwać bez podgrzania. Natomiast maska jest absolutnie bez żadnego uszkodzenia. A teraz pokażę, jak przyjęła wszystkie uszkodzenia bezbarwna folia ochronna P P F Kavaca. Drodzy Państwo, sami zdecydujcie, czy chcielibyście, aby Wasze wymarzone auto po kilku kilometrach właśnie tak wyglądało, czy jednak warto zainwestować w bezbarwną folię ochronną. Na rynku mamy dwa rodzaje folii. Folię do zmiany koloru oraz folię P P F. Dlaczego folia P P F jest droższa, lepsza i trwalsza przede wszystkim? Drodzy Państwo, folia do zmiany kolorów jest to, ciężko powiedzieć o zabezpieczeniu, bardziej bym to nazwał jako stylizacja. Folię do zmiany koloru średnio zmieniamy co dwa lata maksymalnie. Folia P P F jest to zabezpieczenie do dziesięciu lat. Zabezpieczenie, które chroni nasze auto od uszkodzeń mechanicznych. Proszę zobaczyć, jak ta folia jest elastyczna.
Jeśli zrobilibyśmy taki test na folii do zmiany kolorów, ona po prostu jak kartka by się rozerwała, także folia P P F najlepsze możliwe zabezpieczenie nowego auta. Mam nadzieję, że na przykładzie tego projektu zabezpieczenia nowej Toyoty Yaris obaliliśmy mit, że detailing jest tylko i wyłącznie dla aut za milion, dwa miliony złotych. Drodzy Państwo, detailing, zabezpieczenie bezbarwną folią ochronną to inwestycja. Zabezpieczamy swoje wymarzone auto na długie lata. Zapraszam Państwa serdecznie do kontaktu. Na pewno dopasujemy dla Państwa potrzeb indywidualny pakiet. Zapraszam.